Musiałem zaparkować ponad kilometr od tego Adidas Center, bo <laughs> znaleźć tu miejsce. Wszystkie ulice pozamykane, wszędzie korki. Wjechać. Wiedziałem, żeby przyjechać wcześniej, żeby się nie stresować, bo o matko, dramat. I słuchajcie, jest 31 stopni. Ja nie pozwolę sobie wbić do głowy tego, <laughs> że nie dam rady. To po prostu jest kwestia tego, że trzeba to zrobić. No, po prostu trzeba to zrobić. Jestem dobrze przygotowany i jebać temperaturę. Dobrze, że się tutaj nie pakowałem. Zobaczcie tam. Masa. To jest ten moment, kiedy mój mózg zaczyna grać ze mną w gierki. Godzina 45 do startu. 31 stopni. Ale jebać to. Jestem dobrze przygotowany, wiem, po co tu przyjechałem i mam zamiar to zrobić. To jest właśnie ten klimacik eventów. Przed nami Błonia, start. Ten sam start co dla półmaratonu. I zobaczcie, idą tłumy biegaczy. Wielki event. Zaczynamy kurna sezon. Zobaczcie na metę. Czujecie to w nocy?
Pokażcie, że jesteście gotowi!
Wow. <laughs> Dobra, lećmy. Ale wiary!
No i za kilka minut
Zobaczcie na to, co tu się dzieje.
witamy bardzo serdecznie, jest razem z nami Łukasz Polinceusz, zastępca burmistrza dzielnicy Praga Południe miasta stołecznego. No i już ostatnia minuta i za chwilę będziemy odliczać z Damianem od 10. Razem z wami bądźcie czujni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No i teraz szybka analiza biegu. Ruszyliśmy, myślę, że klasycznie, czyli lekki tłok, złapanie rytmu. Wszyscy ruszyli za szybko, to chyba klasycznie, ale u mnie nie było przesady. Powiem szczerze, że tutaj po lewej stronie cały czas trzymałem tego wysokiego gościa w żółtej koszulce, to jest Kuba, który był ze mną na obozie i biegał, pewnie go stamtąd kojarzycie, jeżeli oglądaliście te filmy. Cały czas starałem się go trzymać, wiedziałem, że on będzie próbował biec po te 3:35. Ja również biegłem po 3:35, jak zaraz zobaczycie. Zawsze miło, dzięki, że jesteście na trasie i jeżeli mnie gdzieś tam dojrzycie, to krzyczycie. No i drugą osobą, którą tutaj widzicie w tej pomarańczowej koszulce, to jest Sylwester i on jest bardzo mocny tak relatywnie do mnie, ponieważ biega piątkę poniżej 18 minut. Tutaj z kolei Przemek Obara, nie wiem skąd się pojawił, to był mój roommate z obozu, no on biega piątkę poniżej 17 minut, więc chyba gdzieś się zapomniał i zaczął wszystkich wyprzedzać, jak tutaj widzicie. No i dobiegamy sobie do pierwszego kilometra. Na pierwszym kilometrze mamy 3:37, czyli można powiedzieć, że o sekundę za wolno w stosunku do tego, żeby łamać 18 minut. Jak widzicie, Sylwester jest cały czas w zasięgu wzroku, Kuba też tam w oddali dalej biegnie. Potem mamy podbieg. Podbieg zaczyna się tuż przed drugim kilometrem. Za chwilę zobaczycie znacznik. Tutaj jest mój ulubiony raper. Nie pamiętam nigdy jego ksywki, ale zawsze przybiję mu pion albo podrzucam mu coś, żeby sobie zafreestylował. No i na drugim kilometrze, uwaga, wpada 3:43. Ale się tym nie przejmuję zbytnio, dlatego że wiedziałem, że tu jest podbieg, wiedziałem, że teraz będzie luzik, właśnie sobie biegniemy. I jak widać, ja zaczynam delikatnie przyspieszać, czuję się dobrze, ale czuję niewiarygodną suchość w gardle. No był dramat, tam była po prostu Sahara, to była pustynia Mojave w Warszawie, nie? O tym opowiem na końcu. Doganiam Sylwestra. Sylwester słabnie, co jest dla mnie bardzo dziwne. No i na trzecim kilometrze split wpada niestety w 3:41, czyli to jest trochę za wolno. Nie jestem w stanie nadgonić. Myślałem, że on wpadnie w okolicach 3:37 i byłoby wtedy w miarę git. Tutaj widzicie znacznik czwartego kilometra, ale nie, to nie jest czwarty kilometr dla nas, tylko dla tych, którzy biegną z naprzeciwka. Jak widzicie, samochód przejeżdża z najlepszymi i czołówka. To jest bardzo fajne, jak jest nawrotka. Tutaj właśnie ją widzicie. Tu jest mocna strefa kibicowska i widzicie osoby, które są szybsze od Was i widzicie, jaką macie stratę. Ja bardzo lubię taką nawrotkę, bardzo lubię widzieć sobie różnicę, ile mi do kogo brakuje albo ile kogo wyprzedzam. No i tutaj kolejna bardzo ważna postać, ta osoba w żółtej koszulce, to jest Piotrek. Piotrek, który biega strasznie mocno. On teraz pobiegł kilometr w 2:49 na Warsaw Track Cup.
No i myślałem, że on to w ogóle mnie rozmiażdży tutaj w przedbiegach. Jak widzicie, przed czwartym kilometrem go doganiam i go wyprzedzam. Nie wiedziałem, czy siadł mi na plecach, więc trzymałem równe tempo i patrzyłem, czy będzie chciał wyprzedzać. Czwarty kilometr najwolniejszy. Przemęczyłem się go straszliwie, cierpiałem niemiłosiernie, co słychać po moim oddechu. To był dramat, była susza, było gorąco, ja się już gotowałem i po prostu wiedziałem, że wynik będzie już powyżej 18 minut, ale biegłem dalej. Czwarty kilometr wpadł w 3:46. No i zaczynamy tak naprawdę piąty kilometr. Piąty kilometr musiałem pobiec mocno, żeby mieć jeszcze jakiś fajny wynik. Czułem, że jestem w stanie delikatnie przyspieszyć. To, że wyprzedziłem Piotrka, to, że wyprzedziłem Sylwestra, to, że widziałem już gdzieś tam w oddali Kubę, dawało mi taką dodatkową motywację, że może jeszcze trochę przyspieszyć. I tutaj przyznam się Wam szczerze, myślałem, że po prostu do końca są dwa zakręty. Jak się okazało, są cztery. No więc ja włączyłem sprint finish o dwa zakręty za wcześnie. Co tylko pokazuje, że jestem gotowy na taki sprint finish. No i ten finish, a zresztą zobaczcie sami.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. If you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined.
To jeszcze trochę, tak jest! Do końca! Brawo, brawo, brawo! Wydłużamy ten krok! Panie i panowie, pracują ręce! To jest to! I są uśmiechy!
Ostatni kilometr wpadł w 3:29. Tempo na ostatniej prostej schodziło poniżej 3:0, myślę. To było z GPS-a, ale naprawdę widzieliście, to był ogień. Nie? To był po prostu ogień. Naprawdę jestem mega dumny z tego, jak zakończyłem ten bieg i w jakich warunkach to się odbywało. Zresztą posłuchajcie podsumowania.
Słuchajcie, niech to podsumuje, jakie były warunki na trasie. Ja pierdzielę. Jeżeli ktoś był, kto był zadowolony z wyniku, który miał tutaj zrobić, to ja jestem w szoku. To naprawdę znosi temperaturę genialnie. Bo to, co się tam działo, To był koszmar. Po prostu po 2 kilometrach ja już się tak gotowałem, że po prostu nie czułem nawet kropelki w ustach. Tak było gorąco. Było piekielnie gorąco. Ale powiem wam, że no będzie naprawdę dobra relacja. Mam nadzieję, że teraz jak to oglądacie, to już widzieliście tą relację i mój finish. No bo jestem z siebie mega dumny, naprawdę. Otworzyłem się na zmęczenie, teraz wakacje, a po wakacjach lecę Łęczną i wreszcie może w jakichś ludzkich warunkach i wtedy pokażę naprawdę, jak te 18 minut potrafię złamać.